Tipo, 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 daj, ty mi tu, tu, li, daj, daj, krokodyla, ty mi, ty mi, ty mi daj. Tipo, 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 daj, ja nie dam nic, a ty mi daj, uśmiech bryla, ty mi, ty mi, ty mi daj. Wszyscy mówią, Kobito, a na co ci to? Kłopoty masz.
A ja pragnę choćby incognito pokazać się wszędzie być, wszędzie być.
A być, a być, bo, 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 bo.
Miło mi jest zaprosić widzów do Teatru imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu na spektakl Cafe Sax. To jest wybór piosenek Agnieszki Osieckiej w wykonaniu aktorów tego teatru, ale też gościnnie Katarzyny Jamróz, dwóch młodych dziewczyn, jednej absolwentki krakowskiej szkoły Magdaleny Placek i jednej absolwentki szkoły, którą ja prowadzę w Gdyni, czyli studium wokalno-aktorskiego Klaudię Kuchtyk. No, śpiewający aktorzy teatru w Radomiu są Państwu znani. Iza Brejtkop, Patrycja Zywert, Wojtek Wachuda, Jarek Rabenda.
Już zapisani byliśmy w urzędzie. Białe koszule, na sznurze zły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę za rękę ujrzałam z nim.
Małgośka, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy.
Mówił mi,
Małgośka, on nie jest grosza wart.
użył skąd.
Ach, weź go żart, weź go żart.
To nie jest takie proste.
Małgośka, tańcz i pij, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Małgośka.
Kiedyś podobno Osiecka przesiadywała w swojej młodości w Warszawie, właśnie w Cafe Sax. Z tym, że no ani nie oddajemy realiów tamtej sytuacji, bo nie o to nam chodzi. Tak naprawdę opowiadamy historię z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, która no, pewnie jest jakoś aktualna i dzisiaj. Wreszcie zakochujemy się, przeżywamy tragedię, rozpacze, smutki i radości, więc myślę, że opowiadamy o życiu.
Królewną być, złote kwiatki rwać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, a damą być, a Być i na wyspach bananowych wyrwy małe śnić. Nie mam serca do czekania, do liczenia, do zbierania. Nie mnie nie zrozumie pan. Nie mam głowy do posady, do parady, do opady, to zbyt opłakany stan. Chcę swój szyk jak dama mieć, jak dama mieć, jak dama mieć i jak moja ciocia Jadzia z wrażliwości pleć. Nie mam serca do sieroty, zgubionego, wojny loty, nie, mnie nie zrozumie pan.
Myślę, że to mm, będzie miły wieczór po prostu. Nie zależy nam na tym, żeby strasznie mądre rzeczy Państwu przekazać, zwłaszcza że same teksty Agnieszki Osieckiej mówią już tak dużo, że gdybyśmy jeszcze do tego dodawali jakieś dodatkowe znaczenia, byłaby to przesada.
Nie ma jak pompa, Ma góry wielki dzwon, nie ma jak pompa, góra, góra tron, nie ma jak pompa, fanfary czary, nie ma, o nie, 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 nie. Nie ma jak pompa, To roczny bal u wód, nie ma jak pompa, salony Hollywood, nie ma jak pompa. Kropalski rewia, bunt, ósmy cud, ósmy cud.